Hej, racersi! Jestem Super Wrum, wielki bohater Turbo City. I zawsze jestem tam, gdzie mnie potrzebują. A! Uh, wielkie dzięki, Super Wrum. Czasem wyścigi T-Racers bywają niebezpieczne. No wiem, niektóre wyścigi są tylko dla tych najsilniejszych. Jak ja. Nie bądź taki pewny siebie. Tobie też nie uda się go wygrać. Ha! Nie ma takiego wyścigu, z którym Super Wrum by sobie nie poradził. Zaraz ci to udowodnię. Kluczem do wygrania wyścigu jest zlokalizowanie pozostałych rywali. Nabierzmy wysokości ze Star Thunder. Star Thunder! Gwiezdny system napędowy, który pomoże ci poruszać się po każdej powierzchni we wszystkich kierunkach. Ha, ha, ha! Jestem wszędzie najszybszy! Mogę się nawet wspinać po ścianach budynku! Hej, przestań! Okna to nie autostrada! O! Ha, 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 ha. Hmm, a teraz nawet moim super wzrokiem mogę ścigać rywali. Tam są! Flying Flash, zabierz mnie na linię mety! Flying Flash! Jego zygzakowaty zryw wyrywa do przodu auto, które wyprzedza innych zawodników. O! To było niesportowe zagranie!
Co to za sztuczka?
Zwycięstwo należy do mnie! Jestem Super Wrum, najszybszy bohater Turbo City! Hihi. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!